Witam wszystkich. Chciałbym pokazać kabinę, jaką założyłem do, do trzydziestki Naglaka. Po wielu różnych obserwacjach różnych kabin, no skłoniła mnie jakość, choć cena nie jest najniższa, ale jakość jest dobra. Z wad, jakie zauważyłem, co mi się w niej nie podoba. Pierwszy schodek. Zaczyna padać, więc to będzie krótki film. Schodek. Noga się ześlizguje. <clears throat> Nie ma żadnych ząbków, nie ma nic. To jest nieprzemyślany. Suchy but. No już dwa razy zjechała mi noga, więc no to jest nieprzemyślane. Mocowanie błotnika. Tu jest śruba od dołu. O, minięta w wspornik. Z tamtej strony też tak jest. Ona chyba z założenia miała być krótsza, bo jest, no bo jest krótka. Ze wspornik by nie wystawała. Ona jest tu wiercona przez błotnik. Można było dać do wspornika, byłaby solidniejsza. No ale tak konstruktor wymyślił, tak jest. Tutaj pasowało wszystko, tu jest wiadomo. Zgodnie ze sztuką. Uszczelki. Tu chlapak. Te otwory są nienagwintowane. Chyba trzeba gwintować. No nie wiem, jak fartuch przekręcić. Czy to nitować? Nie mam pojęcia. Nie są na wylot. Chyba trzeba gwintować. Nie wiem, co autor miał na myśli. Nie jest to pisane. Spasowanie. No jest w porządku, nie powiem. Mimo że ciągnik ma trzydzieści pięć lat. Kabina nowa. Nie ma, nie ma dziur. Wszystko ładnie przylega. Pada. W środku też. Nie powiem. Podłoga, wiadomo, że to było rzeźbienia, bo to nic nie pasowało. Trzeba było przycinać blachy. No ale to wiadomo, jak to tam. A i ta uszczelka. No fajna jest, ale z włożeniem to jest męka. Choć kabina robi jak najbardziej pozytywne wrażenie. No ale wiadomo, to nie robi się tego na co dzień. Więc tu mam jeszcze nieskończone. O, tak jest spasowana, taki jest otwór. No to myślę, że nie jest. Nie jest źle. Pada. Czekamy do kabiny. Drzwi się zamykają fajnie. O.
Oświetlenia jeszcze nie ma. Coś będę musiał wymyśleć. W środku się prezentuje. Myślę, że dobrze. Jeżeli ktoś chce, zastanawia się, no to polecam. Jest kabina jest fajna. Jedno co się zmieniło, zrobiło się głośno. Kabina nie wycisza, tylko jednak to wszystko rezonuje. Wszystkie piski zostają. Ja mam jeszcze ciągnik na starym tłumiku, na takim z lat, chyba od początku produkcji, odkąd pamiętam to jest. Spawam. Spawam lepiej, nie chcę wymieniać na nowy, bo założyłem nowy, okrągły, to nie podoba mi się dźwięk. Tutaj tak sobie flukocze, cicho chodzi. A światełka to jest tam pikuś. Chodzi o jakość, o spawy. To myślę, że też się zastanawiałem, jaką wybrać. Jeżeli ktoś, ktoś chce, no to myślę, że no podłoga, spasowanie tych wszystkich elementów. No, to przemyślane jest, nie powiem. Tu jeszcze nie ma fartucha, ale to jest do odkręcenia ta blacha, gdyż drążek ociera o górną, o górny otwór. Muszę ją odkręcić, chyba już czwarty raz te blachy. Z tamtej strony jest dopasowana, a z tej strony zawsze jest coś nie tak. I wyszlifować u góry, żeby był luz, bo on przy skręcaniu i w jedną, w drugą stronę drążek idzie do góry. No ale to się wytnie i jakoś tam będzie. Tutaj jest też spasowanie. W miarę wszystko jest. Z tej strony mam trochę luzu, ale to myślę, że błotnik jest przygięty. Tamta strona pasuje, a ta, no być może błotnik jest przygięty i dlatego. Z tyłu będzie fartuch, no ale tam muszę nagwintować otwory, bo nie były nagwintowane. Trzeba było wiercić w drzwiach, znaczy w konstrukcji przykręcać, bo nie było otworów, na stopnie tylko były. A tak, no zobaczcie, no myślę, że jest przyzwoicie zrobiona. Haczyk, okno otwierane. Od środka tak się prezentuje.
No i oto co mówiłem, uszczelkę. Tutaj jak się założy, będzie dobrze, no ale włożyć to jest męka. Trzeba by na początku przy zakładaniu kabiny, jeśli ktoś. Ale to wypada cały czas, jak to się wiadomo, pilnuje się innych rzeczy, a nie uszczelki pod... No też trzeba było troszkę podocinać, ale poszlifować, ale wszystko jest według mnie ok. Już mogę pokazać jeszcze jakość spawu, bo to jest chyba najważniejsze. Jakość wykonania. To tutaj w środku. I ta strona, no ta już jest praktycznie na gotowo. No to jest, jest w miarę. Nie ma co powiedzieć. Ta kostka jeszcze jest nieprzemyślana. Według mnie powinna być w jakiejś puszce, żeby to nie korodowało. Wiadomo, tu się kurzy, potem się myje to karcherem. A tak to się zabezpieczy w jakąś puszkę, powinno to być wsadzone według mnie. Także jeśli ktoś chce, to myślę, że jest w porządku kabina. O, dziękuję za uwagę. Cześć.